Ok, pytacie mnie, które perfumy z Giardini di Toscana są najtrwalsze? Szczerze Wam powiem naprawdę całkiem poważnie, że wszystkie perfumy z tej marki są obłędnie trwałe. Ale ja kocham ponad wszystko trzy i te trzy są naprawdę bardzo, bardzo projektujące, bardzo głośno projektujące. Oczywiście Bianco Latte, czyli tak jak wiecie pewnie, słodycz, wanilia, masło, karmel, mnóstwo takiego ciepła bursztynowego. To jest zapach, który jest absolutnym bestsellerem. Kolejny zapach Blu Mare. Blu Mare to zapach, który otwiera się różowym pieprzem, ale tak naprawdę tutaj mamy nuty wodorostów, mamy nuty uderzającego takiego zimnego oceanu, uderzającego o rozgrzane skały. Jest mineralny akord, jest akord ozonowy, jest akord też bursztynowy, takiego akord w ogóle ciepła. Przepiękne pachnidło i trwałe, niesamowicie trwałe. I to jest absolutny unisex. Zresztą Bianco Latte też. I ostatni zapach jest najbardziej pikantny. Jest tutaj mnóstwo pieprzu. Pieprz jest zblendowany na ambroksanie. Jest tutaj dużo też takiego ciepła, takiej trochę chemiczności, ale ja tą chemiczność też uwielbiam. No i cóż, zapach jest obłędnie intrygujący. Jest taki, wiecie, zawiesisty, gęsty, pikantny, czyli Bianco Oro. Czyli to, co mamy w Bianco Latte, zamieniono na pikantność, tak? Tą słodycz zamieniono na pikantność, więc myślę, że ten zapach też warto sprawdzić. Jak uwielbiacie głośne, projektujące i jeszcze pikantne i zadziorne perfumy, to koniecznie.